Rox, Michał, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Moi drodzy, byliście dzisiaj najwyżej na szczycie tabeli, siedemdziesiąt dziewięć punktów. Jakie to uczucie, że prawie było te osiemdziesiąt, prawie dwa razy czterdzieści?
No niesamowite, naprawdę niesamowite. Ja się szczerze mówiąc nie spodziewałam takich not, bo dwa tańce, a jednak ten tydzień, no nie, ten czas się nie wydłużył. Dwa tańce opracować w tydzień to nie było dla mnie łatwe. Na szczęście udało się dobrze, Michał zwracał mi od samego początku uwagę na takie najmniejsze szczegóły, bo to robi po prostu robotę, więc ja jestem naprawdę szczęśliwa. Usłyszałam przepiękne słowa od jurorów, więc no, jestem wzruszona.
Tak, pani Iwona Pavlović nie ukrywa tego, że jest waszym em, ogromnym fanem waszej pary. No właśnie, czy to jest też taka trochę większa presja, gdzie tak zaangażowany juror, który jest tutaj od zawsze, tak was docenia?
No na pewno nie chcemy zawieść osób, które nas wspierają, które dobrze mówią i które też zawieszają nam tę poprzeczkę wysoko. E, więc znaczy, myślę, że głównie my dla samych siebie nie chcemy e, jakby spadać z tego poziomu i chcemy tworzyć występy, które są dopracowane, e, z, z których my sami czerpiemy satysfakcję, e, a to, że też doceniają to inni, to jest, myślę, już taki efekt uboczny tego, że najpierw sami skupiamy się na tym, żeby one były dopracowane. E, to jest bardzo dla nas budujące, że osoby, które profesjonalnie się tym zajmują, które są wspaniałymi artystami, doceniają nasz, nasze występy. No i nie chcemy ich zawieść, ale na, na, przede wszystkim nie chcemy zawieść siebie po prostu, więc staramy się tworzyć takie tańce i takie dopracować, żebyśmy my byli usatysfakcjonowani.
Kochani, za tydzień kolejne wyzwanie przed wami. Roxana, ty zatańczysz ze swoim ukochanym. No właśnie, Michał, jak wy się do tego tańca zabierzecie?
Myślę, że e, zrobimy to w klasyczny sposób. Przygotujemy choreografię, będziemy ćwiczyć, e, będziemy próbować wykrzesać, wykrzesać jakieś emocje. E, Kevin od, sam, od samego... E, <laughs> tak, Kevin od samego początku wspiera całą naszą parę.
Myślę, że to nie będzie problem.
E, osobiście się poznaliśmy, jest naprawdę wspaniałą osobą, wspaniałym człowiekiem. E, ja nie rozumiem połowy artykułów na jego temat i to piszą osoby, które pewnie jego nie znają. E, więc i, i też wiem, że jest e, bardzo profesjonalny w tym, co robi. Ogólnie czasami jak rozmawiamy, to bardzo też profesjonalnie analizuje nasz taniec i mówi, że o, to fajnie, ale, ale coś tam, ale, ale coś tam. E, więc e, oczywiście w kontekście tanecznym, więc e, on bardzo ma takie podejście, bym powiedział, sportowe, ambitne e, i w, cieszę się, że robimy w trójkę ten taniec, bo wiem, że przygotujemy to dobrze i te treningi będą naprawdę w takiej efektywnej atmosferze, że to wszystko będzie zrobione na maksa, robota będzie wykonana i jak będzie trzeba, to będziemy siedzieć dziesięć godzin na sali, bo już znam Roxanę, znam Kevina i oni się nie poddadzą, póki to nie będzie E, poziom wow.
Tak, tak.
Tak, ale teraz przynajmniej Roxie będzie e, chciała być na tej sali, bo tak to gdzieś tam ma z tyłu głowy świadomość, że Kevin jest w domu.
Tak, chociaż e, nieraz nas odwiedzał na treningach. Aczkolwiek bardzo się cieszę, że mamy taką okazję zatańczyć wspólnie mm, kolejny taniec. Myślę, że to będzie świetna przygoda i super wspomnienia.
Mhm. Czy on się zgodził od razu, żeby z tobą zatańczyć?
No tak, <laughs> obawiał się na początku, ale po e, chwili namawiania <laughs> e, się zgodził i mm, ja myślę, że on sobie super poradzi. Naprawdę, takie mam poczucie.
Dobrze, moi drodzy, w takim razie czekamy na przyszły tydzień. E, Nie możemy się doczekać waszej e, trójki na parkiecie. I co, do zobaczenia i trenujcie e, intensywnie w tym tygodniu.
Dziękujemy, kochana, do zobaczenia.